Witam serdecznie, moi drodzy. Okazuje się, że bardzo dużo ludzi nie rozumie tego, że już niedługo złotówka może umocnić się drastycznie. Euro może kosztować bez żadnego problemu 3,5 zł, czyli 3,50, czyli z obecnego wielkiego kursu 4,80 może kosztować 3,50. Naprawdę nie można tego bagatelizować, bo to jest za poważna sytuacja, za poważna sprawa, żeby bagatelizować takie zdarzenia ekonomiczne dla Polski i dla Polaków, dla 40 milionów, jak nie 50 milionów Polaków, bo w Europie mieszka 10 milionów. Ale zanim przejdziemy dalej, naprawdę bardzo proszę o subskrypcję. Potrzebuję jeszcze tylko, słuchajcie, 120 subskrypcji. Ten film zapewne obejrzy 4000 ludzi, a może 5% z Was subskrybuje oglądających. Bardzo proszę o tą subskrypcję. Przechodzę dalej. Będę naprawdę bardzo wdzięczny o subskrypcję kanału na YouTube Formuła Nieruchomości UK. Zatem słuchajcie, moi drodzy, przechodzimy do sprawy arcyważnej, bo w rzeczywistości już niedługo może się okazać, że kurs euro drastycznie straci do polskiego złotego. Kurs euro w rzeczywistości może wynieść 3,50. Myślisz, że to nie jest możliwe? Oczywiście, że to jest możliwe. I zaraz przekażę na to fakty, które mogą sprawić, że już niedługo w rzeczywistości kurs euro będzie wynosił 3,50, kurs dolara też może wynieść 3,50, słuchajcie, a kurs funta brytyjskiego może wynieść 4 zł. Ale dzisiaj się zajmujemy głównie euro, zatem jeżeli chcesz zrozumieć dogłębnie, o co chodzi w dzisiejszym temacie, wejdź na stronę hotpoland.pl. W menu masz link do wykresy waluty giełda i na dole mamy wykres. Wykres telefoniczny jest na telefonie, można sprawdzić mobilny, a na dole mamy wykres na komputery. Tak więc klikamy EUR PLN na wykresie, wchodzimy, bam. I mamy. Dzisiaj euro jest hiper, hiper, hiper drogie. O dziwo, mimo to jest drogie, że złotówka jest gigantycznie mocno oprocentowana, słuchajcie. Złotówka jest gigantycznie mocno oprocentowana i oprocentowanie polskiego złotego wynosi szokujące 6,75%. W banku bardzo dużo dostaniemy pieniędzy za trzymanie złotówek w polskim banku, bo słuchajcie, aż 6%, czyli trzymamy 1 000 000 złotych, czyli powiedzmy 200 tysięcy funtów nominowane w złotówkach i dostajemy za to, słuchajcie, 60 tysięcy złotych w skali roku. Zanim przejdę dalej, chciałbym przypomnieć, Jak mantrę powtarzam od 15 lat, że fakt faktem jest, że pieniędzy w pieniądzach generalnie nie opłaca się trzymać w długim terminie. A jeżeli już musimy trzymać pieniądze w pieniądzach, to trzeba także pamiętać, że musimy wprowadzać, musimy, nie musimy, kto chce, ten wprowadza. Ale powinno się raczej wprowadzać dywersyfikację ryzyka, prawda? Czyli nie trzymamy całego swojego majątku w jednym koszyczku, bo jak koszyczek spadnie, to wszystkie jajeczka się pobiją i jajecznicy nie będzie, prawda? Więc same pieniądze w pieniądzach ciężko trzymać ze względu na to, <clears throat> że po pierwsze oprocentowanie pieniędzy nigdy nie przewyższa inflacji. Prawie nigdy. Chyba że trzymamy w pieniądzach cudzych, że tak powiem, w obcych walutach i tam akurat oprocentowanie jest wysokie, kupimy tanio te waluty, oprocentowanie jest wysokie, dają bardzo duże oprocentowanie ze względu na to, że jest duże oprocentowanie i rynki chcą tam trzymać na tym wysokim oprocentowaniu, bo wiedzą, że jeżeli jest wysokie oprocentowanie, to dostaną dużo pieniędzy, a wysokie oprocentowanie, <clears throat> istnieje taka możliwość, że sprawi, iż ta waluta jeszcze wzrośnie na przykład chociażby na kilka dni o 20%, na przykład w pół roku, choćby na kilka dni. Dzięki temu zarabia się powiedzmy 30% w pół roku na trzymaniu pieniędzy w pieniądzach, ale powracając do dywersyfikacji ryzyka, moi drodzy, dywersyfikacja ryzyka, rozpraszamy kapitał, tak? Czyli jeżeli mam 1 000 000 złotych i chcę trzymać pieniądze w pieniądzach, no to wiadomo, że warto mieć pieniądze na czarną godzinę. Warto mieć, warto mieć, ale trzeba pamiętać, że rzeczywiście waluta w pewnym momencie może się zawalić, słuchajcie, waluta może się zawalić. Każda waluta, euro może się zawalić, słuchajcie, dolar może się zawalić. Przecież w 2008 roku dolar spadł do 2 złotych, no to wtedy, słuchajcie, gdyby internet był tak znany i tak powszechny, to dolar po 2 złote, wyobrażacie sobie, co się stanie, jeżeli będzie dolar po 2 złote? Chyba internet nam wyskoczy z komputerów do domu, słuchajcie. No, chyba wyjdzie internet sam z siebie. <laughs> Dolar po 2 złote i to się może zdarzyć też. Ale powracając, dzisiaj rozmawiamy o euro. Dzisiaj euro jest hiper, hiper drogie, tak, ale euro jest bardzo nisko oprocentowane. Już niedługo może się okazać, że euro zostanie zmuszone do podwyższenia oprocentowania bazowego z 1,25 na znacznie wyższe, ze względu na to, że dolar amerykański jest oprocentowany 3,25, więc lepiej trzymać pieniądze w dolarach niż w euro, bo euro jest drogie i dolar jest drogi. Z obojga złego w drogiej walucie lepiej trzymać w dolarze, bo jednak dostaniemy, słuchajcie, W dolarze 3,25%, a w euro dostaniemy 1,25%. Oczywiście w zależności od tego, ile tam bank płaci. Ja przytaczam, słuchajcie, nie przytaczam oprocentowań poszczególnych banków, tylko kotwiczę swoją wypowiedź w stosunku do oprocentowań bazowych. Ja wiem, że w banku może być mniej, ale słuchajcie, są różnego rodzaju deale, więc wiecie, rynek to jest tysiące deali, prawda? To nie jest jak w Polsce, tak? Tak jak w Anglii masz tysiące różnych kredytów hipotecznych dawane przez tam setki bodajże banków, nawet może 100, może 200, może 300, razem z Building Societies, czyli z takimi kasami. To nie jest Polska, prawda? Że mamy 4 banki na krzyż, które proponują dwa rodzaje produktów <clears throat> kredytowych. No ja to tak upraszczam, ale niestety tak w Polsce jest. Powracając. Słuchajcie, dzisiaj, tak jak widzimy na wykresie, dzisiaj kurs dolara to 4,83, mimo to, że oprocentowanie euro to tylko 1,25. I w Ameryce już zapowiedziano, że oprocentowanie w Ameryce będzie podnoszone bardzo, bardzo mocno, jeżeli inflacja nie zelży. Problem w tym, że przecież inflacja jest pochodną bardzo drogich paliw, bardzo drogiego gazu. Ja wiem, że może w USA jest to tańsze, ale generalnie w Europie jest drogo, na świecie teoretycznie jest drogo, więc produkty są drogie, więc to, co oni chcą kupić z zagranicy, też muszą na to wydać znacznie więcej dolarów. Fakt faktem bardzo drogich dolarów, więc ich to już znacznie mniej kosztuje, bo jeżeli dzisiaj dolar kosztuje, wiecie, 5 zł, a u nas coś podrożało o 20%, to dla nich teoretycznie nie ma to znaczenia, ze względu na to, że ich waluta podrożała o 20%, więc oni dadzą tyle samo dolarów, ale w długim okresie to wychodzi z tego problem. Powracając do euro, przepraszam, że ja tak po pierwsze, przepraszam, że ja tak skaczę z tematu na temat, ale ja zauważyłem, że ludzie chcieliby proste odpowiedzi, a prostych odpowiedzi na to wszystko nie ma. Są proste odpowiedzi, ale jest dużo odnóg tych odpowiedzi i trzeba to wszystko razem sklejać. Słuchajcie. Tak jak nie da się przewidzieć życia komuś, kim on będzie, jaki będzie, co będzie robił, jakie będzie popełniał błędy, jakie będzie miał sukcesy. Nie da się przewidzieć życia właściwie nikogo, chyba że, no nie wiem, do klasztoru oddasz, to wiesz, że będzie w tym klasztorze siedział, a jak ucieknie, to go z powrotem tam zamkniesz i tyle. Takie z tego życie będzie, prawda? <clears throat> I dlatego ja tak dopowiadam, bo nie wszystkie rzeczy są oczywiste. Nie wszystkie rzeczy są oczywiste dla wszystkich, a wręcz nawet powiedziałbym, że wiele rzeczy w ogóle nie jest oczywista dla większości.
No ja to zauważyłem przez 15 lat swojej działalności profesjonalnej. Przepraszam, napiję się kawy. Ja mam nadzieję, że Was nie denerwuje picie tej kawy, ale ja po prostu lubię do Was mówić z kawą. Sprawia mi to przyjemność. Jeżeli Wam się to bardzo, bardzo nie podoba, lub też się to nie podoba, bo chciałbym poznać Wasze stanowisko w tej sprawie, to napiszcie mi w komentarzu, jeżeli Wam się nie podoba, ale bardzo proszę o merytorykę. I dlaczego? Bo bardzo mnie to interesuje. Dlaczego? Tak więc dzisiaj, słuchajcie, dolar jest oprocentowany 3,25, a euro 1,25. I co w związku z tym? Jaki to ma wpływ na złotówkę? Jeżeli klikniemy sobie na parę USD PLN na wykresie na hotpoland.pl, to widzimy, że dolar jest obrzydliwie drogi. A według zasady nie kupujemy wtedy, gdy jest drogo, a kupujemy, gdy jest tanio, a sprzedajemy, gdy jest drogo i kupujemy, gdy jest tanio, no to dolara powinno się sprzedać, mimo to, że jest 3,25%, prawda? Bo jeżeli sprzedasz i kupisz coś, co się umocni 20%, to te 3%, co ci dadzą w banku na dolarze, to nic ci nie da, tylko właściwie stracisz, gdy waluta wróci do swojej normalnej wartości, prawda? I popatrzcie, co się stało. Dolar amerykański jest oprocentowany szokujące 3,25%, prawda? O, po podwyższeniu oprocentowania w Stanach Zjednoczonych kurs dolara wzrósł do 5 zł i 5 groszy. 5 zł i 5 groszy. I co się wtedy dzieje? Ludzie, którzy mają dużo dolarów i widzą, że dolar w stosunku do złotówki, przykładowej złotówki, wzrósł do 5 zł i 5 groszy, sobie myśli, ojeny, to ja mam dzisiaj milion dolarów. Wiecie, w Stanach Zjednoczonych dużo ludzi ma milion dolarów. Wiecie, w Polsce też dużo ludzi ma prawie milion złotych, nie? Może nie w gotówce, ale mają ludzie, wiecie, masz 4 nieruchomości, to w sumie masz 3 miliony złotych. Widzicie? Jeżeli dolar amerykański podwyższył swoje oprocentowanie do 3,25 i dolar wzrósł do 5,05 i założymy, że za milion dolarów dostaniemy te 5 milionów złotych, no to ludzie sobie pomyśleli, Boże, chyba dolar już nigdy nie będzie droższy, aniżeli obecnie, nawet jeżeli będą podwyższać mu mocno oprocentowanie, bo dolar ma problem. Tak, ma problem, oczywiście my mamy 3 razy większy problem, ale dolar obecnie też ma problem. Bo <clears throat> Jest taka linia, która nie pozwala więcej podwyższać oprocentowania i oczekiwać efektu podwyższenia wartości waluty. I właśnie to obserwowaliśmy z funtem brytyjskim. Widzicie, to wszystko jest powiązane, tak? Dlatego jest dużo mówienia. I to widzieliśmy właśnie z funtem brytyjskim, wykupowanie gilców, tak? Bo jeżeli, no, ale to już za głęboko. To i tak pobieżnie mówię. I tak mówię pobieżnie. Jeżeli <clears throat> mamy za milion dolarów 5 milionów złotych, sobie człowiek myśli, wow, mam 5 milionów złotych za milion dolarów. I jeżeli wymienię te 5 milionów, ten milion dolarów na 5 milionów złotych, no to schowam to do banku, to będę otrzymywał na polskim oprocentowaniu 6% w skali roku, to będę otrzymywał 300 tysięcy złotych w skali roku. Rozumiecie? 300 tysięcy, no to masz milion dolarów i dostajesz 300 tysięcy złotych w skali roku. Wiecie, 300 tysięcy złotych w skali roku to jest, wow, to jest 33 tysiące złotych miesięcznie, wiecie. Popatrzcie, jak można żyć za 33 tysiące złotych miesięcznie i nic nie robisz. Rozumiecie? I dostajecie te pieniądze z banku. Za nic nie robienie, za trzymanie tych pieniędzy, tak. I widzicie, <clears throat> jeszcze dodatkowym impulsem jest fakt, że w Polsce istnieje prawdopodobieństwo, że oprocentowanie bazowe zostanie podniesione do 10% albo nawet do 13%. Jest takie prawdopodobieństwo. I to bardzo wysokie. I wtedy za milion dolarów, słuchajcie, będziecie na przykład dostawali 13% w skali roku. Ja mam nadzieję, że to jest zrozumiałe, ile to jest 13%. Słuchajcie, 13% od 5 milionów złotych w skali roku to jest 650 tysięcy złotych. Rozumiecie to? Mam milion dolarów, sprzedaję po 5 złotych. Wrzucam to na polskie konto i dostaję w skali roku, słuchajcie, 650 tysięcy złotych, czyli ile średnio miesięcznie? 54 tysiące złotych, ponad lekko. Rozumiecie? Mamy milion dolarów, bardzo dużo na przykład Amerykanów ma dom za milion dolarów, prawda? I to nie jest big deal, nie? To nie jest big deal. No za milion dolarów, no to nie jest big deal, tak? Na przykład w Londynie mam dom za milion dolarów, wiecie, to nie jest big deal, tak? W Londynie mieć dom za milion dolarów, tak? To nie jest big deal, to taki, wiecie, to nie jest big deal, no naprawdę, no. <clears throat> I co robię? Sprzedaję ten dom w cholerę i wrzucam w złotówkę. Zamiast musieć żyć w tym domu, jeszcze opłacać za niego ogrzewanie, no to dostaję, słuchajcie, 10 tysięcy funtów ponad miesięcznie zatrzymanie. Rozumiecie? A nie <laughs> wyobrażacie sobie? Nie wynajmiesz domu w Londynie, który kosztuje milion funtów, nie? Milion dolarów. Nie wynajmiesz w Londynie domu za milion dolarów za ponad 10 tysięcy, znaczy może jakoś tam wynajmiesz, ale generalnie no nie wynajmiesz za 10 tysięcy dolarów. Znaczy możesz wynająć za 10 tysięcy dolarów, ale każdy dom wie, no, ale no nie wynajmiesz za tyle, nie dostaniesz takiego zwrotu. Rozumiecie to? No to jest okropny, to jest po prostu okropny zysk. A wyobraźcie sobie, ja zapowiadałem ten moment od lat. Od lat. Jestem bardzo cierpliwym człowiekiem chyba. Słuchajcie, i dzisiaj złotówka jest tania. I wyobraźcie sobie, że przez 2 lata dostajecie, wiecie, po prawie 60 tysięcy złotych miesięcznie za ten milion dolarów na koncie. Plus do tego złotówka umacnia się do poziomu, no nie wiem. O, proszę bardzo. Do swojego takiego normalnego poziomu, nie? Przepraszam, wezmę tutaj na tydzień. I wyobraźcie sobie, że złotówka umacnia się do poziomu ze stycznia, nie wiem, 2018 do 3,32, czyli umacnia się o 36%, tak? Rozumiecie? O 30, o, przepraszam, o 34%. O 34%. To znaczy, że jeżeli złotówka się umocni do dolara do 3,32, chociażby, no nie wiem, na tydzień, to te złotówki, za te złotówki będziesz mógł kupić o 34% więcej dolarów. Czyli kupisz od razu 1 340 000 dolarów. Bodajże. Jakoś tak. Przepraszam, zaraz policzę. 5 milionów złotych podzielić na 3,32. No, więcej, Boże, przepraszam. To kupisz wtedy 1,5 miliona dolarów. Rozumiecie to? Czyli tak, bierzesz dolary, wrzucasz polskiego złotego, dostajesz obecnie 50, wiecie, dostajesz 50 tysięcy miesięcznie w złotówkach za trzymanie to pieniędzy w złotówkach, a na sam koniec, gdy złotówka się umocni do 3,50, wymieniasz tą drogą złotówkę za taniutkie dolary i masz 1,5 miliona. To rozumiecie, w 2 lata z miliona dolarów robi ci się półtorej, ale w międzyczasie co miesiąc masz 50 tysięcy złotych za ten milion dolarów. Czy wy to rozumiecie? No, to tak działa. To tak działa. Ja wiem, że złotówka może się zawalić, bo nie wiem, Polskę zaleje, czy psychopata na nas napadnie i wiecie, co się stanie, ale to no może, nie musi, no to takie prawdopodobieństwo jest, bo nie jest. Przecież sytuacja u naszych sąsiadów tam na Ukrainie to jest od 8 lat. I coś się stało złotówce? Nie. No dzisiaj się dzieje, ale jest wiele innych czynników, tak? Jest gaz, tatarata, jest tam zamykanie biznesów, tatarata i tak dalej, tak? No jest.
I to samo, słuchajcie, to samo, właśnie to samo może stać się z euro, moi drodzy, kochani słuchacze i oglądacze i czytacze. Tak? Proszę bardzo. Myślicie, że euro nie może kosztować 3,50? Proszę bardzo. W styczniu euro kosztowało 4,11. Proszę bardzo. W 2015 roku euro kosztowało poniżej 4 zł. Proszę bardzo. W 2011 euro kosztowało 3,92. Proszę bardzo. 11 stycznia euro kosztowało 3,85. Proszę bardzo. 8 marca 2010 roku euro kosztowało 3,85. Proszę bardzo. Listopad 2008 euro 3,75. Proszę bardzo. Słuchajcie, wrzesień 2008 euro po 3,50. No i wiecie, wielka załamka. Euro po 3 zł w 2008 roku. W kantorach tam 2,90 chyba płacili za euro. <laughs> No 2,90 euro. I tak samo właśnie można zarobić, słuchajcie, na euro obecnie. Euro jest drastycznie minimalnie oprocentowane w stosunku do polskiego złotego, a wyobraźcie sobie, co się stanie, jeżeli złotówka będzie oprocentowana 10%. Jak ludzie będą się rzucać? Wiadomo, jak masz mało pieniędzy, no to tak wszystkie swoje pieniądze w złotówkę rzucić, to trochę kiepsko, nie? No to właśnie trzeba wprowadzać dywersyfikację ryzyka, wiecie, jakby było trzeba uciekać z Polski, mieć trochę, wiecie, euro, dolarów. Chociaż ja uważam, ja szczerze uważam, ja w ogóle nie lubię waluty i bym wolał mieć na przykład, wiecie, jakieś tam, nie wiem, złoto, srebro czy coś takiego, nie? W ten sposób. W ten sposób. Prawda? Ale jeżeli nie boisz się, że złotówka się zapadnie, no to ja nie widzę żadnych problemów. W ten sposób właśnie wielkim oprocentowaniem polskiego złotego i sytuacja zależącej tutaj za naszą granicą euro może drastycznie spaść. Może, tak jak dolar, słuchajcie, euro ma problem, bo euro nie może się wystarczająco mocno podwyższyć, jeżeli chodzi o oprocentowanie, bo każdy procent podwyższenia oprocentowania euro to jest bardzo zła sytuacja dla Włoch, Hiszpanii, Portugalii, Grecji, prawda? To jest bardzo zła sytuacja dla nich. Więc oni teoretycznie nie mogą tego robić, ale wiecie, u nas generalnie też jest dla nas zła sytuacja drastyczna, tylko wiecie, o tym się nie mówi. Mówi się, że źle gdzieś jest tam gdzieś, prawda? No, słuchajcie, tak naprawdę gdyby obecna sytuacja miała miejsce na przykład w Hiszpanii, Albo we Włoszech. Ja nie wiem, czy Unia Europejska by przetrwała. Ja nie wiem, czy Unia Europejska by przetrwała. Ja nie wiem, popatrzcie, co się dzieje w Wielkiej Brytanii. W Wielkiej Brytanii podwyższono oprocentowanie do 2,25 i w euro funt spadł drastycznie. Ludzie zaczęli się wyzbywać gilców, czyli obligacji. Zaczęli się wyzbywać ze względu na to, że te gilcy były oprocentowane 1%. Jak ludzie widzą, wiecie, wow, dolara oprocentowanego 3,25, tak? Albo franka ciągle rosnącego, tak? Bo frank jest oprocentowany teraz 0,5%, ale frank ma to do siebie, że frank po prostu zyskuje na wartości, wiecie, do większości walut świata, tak? Więc też mają tam problem. Jest jakiś rumor, że szwajcarski bank ma paść. No ale to jest druga sprawa, wiecie, to mogą być takie kaczki dziennikarskie, żeby było o czym gadać, żeby pokazywać, że na przykład Szwajcaria ma problem, tak? Problem to ma Polska. Problem to ma Polska, słuchajcie, bo u nas na dom się zbiera 10 lat, a kredyt jest 10 tysięcy złotych na taki dom. W Anglii, słuchajcie, podwyższą ludziom 200, <laughs> wiecie, 200 czy 300 funtów ratę kredytu i tam wielka tragedia, bo oni, że tak powiem, no nie wiem, pojadą do Hiszpanii dwa razy w roku w tym roku, a nie trzy razy, nie? No w ten sposób to działa, no naprawdę, poważnie. I u nas można tak to podwyższać i u nas jest wielki, wielki problem, bo nie ma kredytów z oprocentowaniem stałym w większości, tak jak w Wielkiej Brytanii. Wiecie, tam się nic nie dzieje, ale oni też mają wielki problem, bo u nich tak naprawdę dba się o tę gospodarkę i ludzie czują i wiedzą i rozumieją. I jeżeli znacie angielski i pooglądacie, jak dziennikarze w Wielkiej Brytanii rozmawiają z tamtejszymi politykami, a dziennikarze w Polsce rozmawiają z naszymi politykami. A tego się nie da porównać, bo tam po prostu wykładają kawę na ławę, tak? A u nas to się głaszcze, tam robi się, wiecie, kotki, kotki, <clears throat> miło, miło. Tego się oczywiście nie da oglądać, ale tak jest, słuchajcie, jeżeli oglądamy, rozmawiamy o ekonomii, finansach i tak dalej, no musimy na takie rzeczy patrzeć, musimy patrzeć na sygnały polityczne, musimy patrzeć na konstrukcję gospodarki, żeby rozumieć. Wiecie, Polakom się dogrzało tak wysokie oprocentowanie, ale gdyby w Polsce były kredyty zamrożone, to Polacy by nie mieli takiego problemu. A dodatkowo zarabialiby, słuchajcie, zarabialiby na gigantycznym oprocentowaniu, a tak muszą spłacać te wielkie kredyty, co jest generalnie problemem, tak? Ale już niedługo właśnie euro może kosztować, słuchajcie, przed kryzysem euro kosztowało 4,23. 4,25, tak. Jeszcze wcześniej kosztowało 4,14, tak. Euro rośnie, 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 tak.
Drastycznie. Dlatego, że od 2000, między innymi dlatego, że od 2015 roku, od kiedy obecna ekipa rządzi, oni obniżają oprocentowanie. Polska najlepiej się rozwijała tak na papierze wtedy, gdy miała wysokie oprocentowanie. Tak? Tutaj zalali ten rynek, wywindowali obecna ekipa rządząca, obecny NBP Glapiński wywindował ceny nieruchomości do niebotycznych rozmiarów w stosunku do zarobków Polaków. Naprawdę jest tragedia, słuchajcie, klitki w miastach kosztują 3-4 tysiące, tak? Naprawdę to jest złe. Ale słuchajcie, teraz rozmawiamy o tym, ile mogą zarobić ci, którzy mają pieniądze i z tego chcą skorzystać, ile zarobią. Chyba że naprawdę coś się stanie złego w Polsce, ale słuchajcie, potop zawsze może przyjść. I tyle. W takim razie do usłyszenia. Bardzo proszę o subskrypcję kanału na YouTube Formuła Nieruchomości UK. Bardzo proszę, naprawdę mi pomożecie. Będę wdzięczny. Do usłyszenia.